Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Jestem Ender i witamy się w dziewiątym już bodajże odcinku z gry World of Tanks. No to co dzisiaj zrobimy? Gramy. Jestem już coraz bliżej, coraz bliżej stworzenia sobie tutaj klanu. I zapraszam naprawdę wszystkich, którzy chcą ze mną sobie popykać. Zapraszam też na TeamSpeaka, bo może chwileczkę tutaj wyłączę go, żeby mi nikt nie przeszkadzał.
Disconnected.
I tutaj jeszcze na sekundkę muszę zobaczyć jedną rzecz. Dobra, wszystko w normie. O nie, nie, nie powiem tobie. Dobra, i jedziemy. Jestem na mapce, w której mi się wydaje nigdy jeszcze nie grałem. A może grałem, nie wiem. To się jeszcze tutaj zobaczy. Jedziemy. Ruszyliśmy z kopyta. Mamy 4 czołgi ciężkie na 4 ciężkie, 4 średnie na 3 średnie i 5 niszczycieli czołgów na 6 niszczycieli czołgów. Działo samobieżne na działo samobieżne i czołg lekki na czołg lekki. No to pomyślę, że może być zabawnie. Jestem niestety jedynym trzecim poziomem w mojej drużynie. Reszta to czwarty tier i piąty. No ale no cóż, nie poddamy się bez walki. To już widać przewalone drzewa. O, jedno też zmajstrowałem. Dobra. Chciałam wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że możliwe, że dzisiaj nagram odcinek. Odcinek taki wideoporadnik, można powiedzieć. A będzie on polegał na tym, że przedstawię wam program co i jak i będzie to najprawdopodobniej program Audacity.
Cel namierzony!
Aj.
Nie widzę celu.
Celu. Kurczę. To przegrywamy już, bo tutaj zniszczono nam jednego czołga. Jeden czołg. Nie wiem, jak to się odmienia, szczerze mówiąc. Zawsze z polskiego byłem słaby.
Od tej jakiś czołg nam plecy robi. Mi się wydaje, ale bo wiecie co, ja tutaj zostanę na tym froncie, bo tam tu też się sporo dzieje. A sam ja tutaj ten Blitz Billy. Za górą jest GeForce 1, 2, 3, 4, Janci 5, 5. O. Czołg ciężki jedzie, uciekam. Temu też bym tak radził. O. Tutaj ma kryjówkę ładną, ale... Ładnie dostał. Tutaj patrzcie, patrzcie, wystarczy, że się wychyli. Już dostaję kulkę. No tutaj chyba coś dostałem. Bo tutaj mam taki X. Już. 4-4 idzie ładnie. Kurczę, jeden czołg ciężki straciliśmy. Wydaje mi się, że tam. Tak. Patrzcie, patrzcie, uda mi się.
Cel namierzony.
Weszło jak w... Jednym strzałem. Czołg ciężki. Tutaj do 106 też dostał ładnie. Czołg lekki. To wydaje mi się, że Covenanter. Ziemniaczek kasuje wszystkich. 5 kili. No ale dobra, przegrywamy. Ale ja wracam do garażu, ponieważ ja chcę sobie jeszcze pograć innymi moimi czołgami. No to jakim tutaj sobie teraz czołgiem możemy zagrać? Może jestem za tym, żebyśmy zagrali sobie czołgiem ciężkim, czwartopoziomowym. Czwartym? Czy naprawdę? A nie. Już myślałam, że wybrałam niemiecki czołg średni trzeciego poziomu. Tego, którego graliśmy w poprzednich odcinkach, by odblokować ten właśnie czołg. Się przestraszyłem, ale dobra, gramy. To jest jedna z moich, tak jakby mogę powiedzieć, nielubianych mapek. Po prostu. 17 sekund. Jak ja tutaj widzę, mam White Fox. To czołg ciężki. A nie, mi się wydawało jakiś podobny. Ile? 5 czołgów na 3 czołgi. Uuu, ładnie będzie. Tylko żebyśmy tego nie spartolili, bo naprawdę mamy szansę. Ale oni za to mają czołgi lekkie. 2. A my nie mamy żadnego, ale za to mamy 3 średnie, tak jak oni. Tam w ogóle na górze możecie sobie popatrzeć, ja nie będę już wam tłumaczył. Tylko w czołgach ciężkich mamy przewagę i to mnie naprawdę cieszy, bo czołg ciężki to jednak czołg ciężki. Niestety wolno jedzie. To idziemy czołgi ciężkie, no jadę z nimi. Żebym teraz się nie spartolił. Huh. O, widzę już tam czołg ciężki, ale niestety go nie dupnę. A może? Ajajaj, widzieliście, to tak mało brakowało. Czołg ciężki deadu.
Mam go na celowniku. Tym go nie pokonamy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, dostaliśmy. Wiecie co, może mi się uda?
Urządzenie obserwacyjne uszkodzone. Tym go nie pokonamy.
To ja uciekam. Już przegraliśmy to. Zniszczył nam czołg.
Straciłem cel. Gąsienica zerwana. Stoimy.
Tam jest jeszcze jeden czołg ciężki.
Oberwaliśmy z wozu.
No właśnie. Tam był ten drugi czołg ciężki. Trudno się mówi. Dobra. To wiecie co? Dawno nie grałem sobie jednym z moich pojazdów, a mianowicie nie gram sobie Lloyd Gunem. Nie wiem, czy dobrze to czytam, Lloyd Gun Carriage. I chciałam zobaczyć sobie mnie obsługa. Badaj. Bo możliwe, że kupimy sobie coś nowego. Sexton. Inwestycja. Albo nie, wiecie co? Albo... Dobra, kupujemy, a co mi tam? 280, no troszkę mało. Powiem szczerze, bo tutaj powiem wam, patrząc na badania, tutaj ten czołg ciężki. 400... Nie, 205, a nie, to spoko.
A, bo on kosztował wcześniej 410, teraz dopiero kosztuje 205. To niestety nie ogarnąłem. I mało doświadczenia niestety, ale zdobędziemy je, mówię wam, na live albo na czymś. Jeszcze tutaj Covenanter, też chciałam zobaczyć badania, bo tutaj też około 15 tysięcy Cross State i 190 tysięcy też po jakiejś przecenie 50%. Ale powiem wam, że my sobie zagramy Sextonem. Jakby to nie brzmiało, Sexton. Dobra, tutaj sobie wszystko weźmy, uzupełnimy automatycznie. Akceptujemy 8000, no, trudno się mówi. 172, 3 nam zostaje. I gramy. Pierwszy raz gram od dawna. To znaczy grałem tymi działami samobieżnymi, ale teraz właśnie przyszła nam informacja, że przegrał Su-76. Tamten drugi niszczyciel czołgów, tamten chiński. Chiński albo ZSRR, nie pamiętam już dokładnie. Ale skupmy się na tej grze, bo tutaj ja jestem jako jedyny działem samobieżnym, więc tutaj ode mnie będą dużo wymagać. Tam też jest tylko jedno działo samobieżne, no trudno, to ja wiecie co, to ja może się schowam gdzieś tam z przodu, żebym... Gdzieś o tutaj, teraz tutaj, żebym mógł... Tak to się on prezentuje, a żebym mógł się daleko strzelać, bo wiecie, że działa samobieżne mają ograniczony dystans. To z Polski pyta się Tymbark 367. Mogę też napisać. Wiecie co? Muszę tutaj, wiecie co? Schowam się tutaj w krzakach. Ja chyba już dupnąłem, mi się wydaje. Ja się tutaj schowam i muszę was na sekundę przeprosić, ale to jest taka malutka sekunda. Już jestem, no niestety szafka mi się popsuła. Tutaj może uda mi się o tego pocisnąć. A, dobra, już nie ma potrzeby, tutaj może... Tutaj tego niszczyciela czołgów. Niech się zatrzyma. Zaraz nie... O! Ale mega było, bo on prawie bym go dupnął swojego. Tutaj. O, tam jedzie jakiś. Wow, trochę za daleko. Ale ma siłę rażenia. Dobry. No nie ruszaj się, czego się ruszasz? A może tego cię cisnę?
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Pięknie! Widzieliście to? To się nazywa grać ładnie. Wiecie co, może teraz też go ściśniemy, ale wątpię, szczerze mówiąc.
Dorwaliśmy go!
Pięknie! Widzieliście to? Ale ładnie schował się już, znaczy zniknął z radaru nam. Ale ja i tak go ścisnę, może tego też ścisnę. Uda mi się, Tymbark 367. Ajajajajaj, ładnie. Niewiele brakowało, może zaraz powoli za nim jechać. Bo mi się te kółeczka zmniejszały. Poziom... Zatrzyma się, kolesiu.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Pięknie, <laughs> Boże. Już gra, już lubię ten pojazd. To jest kolejny Lloyd Gun, to ja go zniszczę. Teraz ja. Kurczę, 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 fuck, biczym. Ładnie, niewiele brakowało, powiem szczerze. Może o tego zniszczę. Uda mi się? O, uda mi się. Pierwszy raz miałbym 4 kile, tak. Chodzi mi o niszczyć to działo samobieżne.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
<laughs> Czy wy to widzicie? Obrywam.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Nie widzę celu! Cel namierzony. Gąsienica zerwana, stoimy!
I to już po mnie.
Czołg zniszczony.
No kiepsko, kiepsko. Ale 4 kile. Rozumiecie to? 4 kile. Będzie już nam przejmował. Wiecie co? Ja może sobie poczekam tutaj. Zobaczę jeszcze jedną rzecz tutaj. O bo... Dobra, to wiecie co? Ja tutaj już sobie popatrzę. Jak my to wygrywamy w tym... Tutaj wejdę sobie w tryb obserwatora. Bo zostało ich dwóch. Niszczyciel czołgów, może pomożesz mi. Znaczy pomści mnie, proszę. Ciekawe, czy tego pomści.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Zrób mi.
Silnik padł. Stoimy w miejscu.
Kurczę, kurczę, kurczę. Zabiję go?
A nie. Kto go zabił? Maldium. Wygraliśmy. Dziękuję. Pięknie mi się grało. Naprawdę pięknie. Ciekawe, ile dostanę. 956 doświadczenia. O, pięknie, pięknie. Zniszczyłem 4 i wykryłem jednego czołga. 4 czołgi, zniszczony jeden czołg. Wykryty jeden czołg, 4 zniszczone. Wynik drużynowy zobaczę. Najwyżej, o, najwyżej. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Naprawdę, jestem taki szczęśliwy. Naprawdę. Witamy Cię, zwiększenie dochodów. Ło. Pięknie, pięknie. Dobra, no to na dzisiaj sobie zakończymy sobie ten odcineczek i tak się prezentuje mój nowy czołg. Dokładnie to nie działo samobieżne, ale można to tak potraktować. No to ja się z Wami teraz żegnam. Pa, pa!